Temat szkolenia. Profilaktyka przeciwodleżynowa u seniorów w domu opieki. Szkolenie skierowane do personelu opiekuńczego i medycznego placówek całodobowej opieki, którego celem jest podniesienie kompetencji w zakresie skutecznego zapobiegania powstawaniu odleżyn oraz wspierania procesu leczenia ran u osób starszych. Uczestnicy zdobywają wiedzę na temat zaawansowanej pielęgnacji skóry seniorów, ze szczególnym uwzględnieniem codziennych praktyk pielęgnacyjnych, które minimalizują ryzyko powstawania zmian odleżynowych. Omawiane są również kluczowe aspekty żywienia, zarówno w kontekście profilaktyki, jak i wspomagania procesu regeneracji tkanek. Uczestnicy uczą się, jak komponować dietę seniora, aby wspierała zdrowie skóry i przyspieszała gojenie się istniejących ran. Ważnym elementem programu jest prezentacja nowoczesnego sprzętu i technologii wykorzystywanych w działaniach przeciwodleżynowych, od materacy zmiennociśnieniowych, przez poduszki i klajni odciążające, po innowacyjne środki do pielęgnacji i ochrony skóry. Szkolenie ma charakter praktyczny, zawiera przykłady zastosowania sprzętu oraz instrukcje dotyczące jego prawidłowego użytkowania. Dzięki szkoleniu uczestnicy zyskują nie tylko aktualną wiedzę, ale również konkretne narzędzia do codziennej pracy, które pozwalają skutecznie chronić seniorów przed jednym z najpoważniejszych zagrożeń zdrowotnych w opiece długoterminowej powstawaniem odleżyn. Jak skorzystać? To proste. Skontaktuj się z Fundacją domyopieki kropka p l lub z M T D Centrum Doradztwa i Rozwoju. Przeprowadzimy analizę potrzeb i pomożemy w wyborze najlepszego szkolenia. Przygotujemy i złożymy wniosek o dofinansowanie. Zorganizujemy szkolenie i pomożemy w jego rozliczeniu. My zajmujemy się formalnościami, Państwo zyskują rozwój kompetencji swojego zespołu.